Cześć i zapraszam Was dzisiaj na mecz UEFA Konferencji League. Legia Warszawa podejmie u siebie na stadionie Wojska Polskiego Midtjylland, można powiedzieć F C Midtjylland, czyli klub duński, kontra klub z P K O Ekstraklasy, czyli Polski. No jeśli chodzi o pierwsze spotkanie w, na stadionie M H Arena Herning w Danii, no z kolei sędziował tutaj Beklanin z Ukrainy, sędzia, a w meczu wyjazdowym będzie sędzia z Włoch. No jeśli chodzi o to pierwsze spotkanie, no to było trzy trzy dwudziestego czwartego sierpnia. No i strzelił tak, dla Midtjyllandu Juninho w szesnastej minucie spotkania, w trzydziestej czwartej Franculino, później strzelił w siedemdziesiątej pierwszej minucie Franculino, czyli dwie bramki. No i później Legia Warszawa. Wszołek asystował przy bramce Guala w dwudziestej szóstej minucie. Josue asystował przy bramce Ślisza w sześćdziesiątej czwartej minucie. No i Rosołek, czyli napastnik Legii Warszawa, asystował przy bramce Kramera na trzy do trzech w osiemdziesiątej szóstej minucie spotkania. A jeśli chodzi o ten mecz, no to Legia Warszawa właśnie teraz, trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej będzie grała z Midtjyllandem o być albo nie być w tych, yy, jeśli chodzi o te rozgrywki. No i żeby awansować, bo to są kwalifikacje. To spotkanie oczywiście odbędzie się T V P Sport, będzie transmisja. No i jeśli chodzi o kursy na to spotkanie, no to tak. Yy, ludzie dają na Fortunie jeden dziewięćdziesiąt na wygraną Legii. S T S jeden dziewięćdziesiąt siedem. W Midtjyllandzie trzy siedemdziesiąt pięć na wygraną w Fortunie. No i w S T S trzy siedemdziesiąt też na wygraną Midtjyllandu. No i też jest jakby kurs na remis. W Fortunie trzy siedemdziesiąt pięć, a w S T S trzy sześćdziesiąt. Więc no tutaj będzie się działo. Sędzią tego spotkania będzie Soza. No i na stadionie Wojska Polskiego w Warszawie. Możecie też napisać, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu i kto pierwszy strzeli bramkę, czy Midtjylland, czy Legia Warszawa.
Jestem sam ciekawy. No i w której minucie spotkania, jakbyście wytypowali, to byłoby naprawdę super. Może akurat wam się udało. Takim składem sobie wejdziemy na to spotkanie. trzy cztery trzy, taką formacją, płaską. Akurat tej, tej formacji, co była na żywo w, w pierwszym spotkaniu, gdzie grał Midtjylland z Legią Warszawa. Właśnie Legia grała na wyjeździe, no to też było trzy cztery trzy, tylko jakaś inna jakby formacja, ale w FIFA nie ma tej formacji, więc no, no nic tutaj nie poradzimy na to. No i co? Bez przedłużania przechodzimy do spotkania. Ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Na żywo oczywiście nie wiem, jak będą komentatorzy, więc e, sami się zresztą przekonamy. No i widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Halo, witamy. Mam nadzieję, że nas dobrze słychać. Ze stadionu pozdrawiają Tomasz Smokowski oraz siedzący tu obok mnie Jacek Laskowski. Zapraszamy na mecz, który zdarza się tylko raz w roku, na finał UEFA Europa Conference League. Legia Warszawa zmierzy się z Midtjylland.
Niektórzy mogą nazywać UEFA Europa Conference League rozgrywkami pocieszenia trzeciej kategorii, ale dla tych piłkarzy, dla tych dwóch zespołów to są teraz najważniejsze rozgrywki tego roku. Obie drużyny pokonały na swojej drodze wielu rywali, aby ostatecznie zagrać dziś na tym stadionie o wyeksponowany na płycie puchar. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka.
Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie jeden trzy cztery trzy nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Widzimy teraz skład drugiego zespołu. Zagrają chyba w ustawieniu jeden cztery cztery dwa z jednym wysuniętym i jednym cofniętym pomocnikiem.
Takie ustawienie drugiej linii daje z jednej strony czytelne zadania poszczególnym zawodnikom w środku pola, ale i pozostawia sporą elastyczność. Nominalne wsparcie dla obrony może wzmocnić siłę ataku, a pomocnik ustawiony tuż za plecami napastników łatwo może wspomóc grę obrony.
Mamy teraz rozciągnięcie gry. Naprawdę sensowny pomysł. Jest już z piłką Paweł Wszołek. Co teraz? Nie, nie daje się zaskoczyć. Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Co zrobi w tej sytuacji? Gol! Otworzył wynik spotkania! Ważne trafienie!
Tak, w finale pierwsza bramka często o wszystkim decyduje. Rywale będą musieli się odsłonić i mogą nadziać się na kontry. Jest już powtórka i bardzo chętnie ją obejrzę. Znakomity był ten wolej, znakomity. Piłka dobrze naszła. No i cóż, jak to się mówi, naszła i weszła. Piękny gol.
Prowadzą zatem jeden do zera. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Chorągiewka w górze i to tyle po akcji.
Szkoda, akcja zapowiadała się ciekawie i bardzo niewiele zabrakło. Powrót ze spalonego był słuszny, tylko nastąpił zbyt późno.
Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. I proszę, bramkarz był na miejscu. Z rożnego w okolice jedenastki. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Wciąż prowadzi piłkę. I mamy strzał! Broni teraz strzał, ma piłkę w rękawicach. Dobrze wiedział, gdzie powinien się znaleźć.
Refleks u bramkarzy jest bardzo istotny, ale podstawą jest dobre ustawienie.
I czy będzie gol? Gol! Była bramka przewagi, a teraz są dwie. Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
Ależ pechowo zakończyła się ta interwencja. To była naprawdę niezła obrona. Trudno tutaj doszukiwać się winy. W takich sytuacjach można mówić o wielkim pechu, bo możesz zrobić co w twojej mocy, a koniec końców i tak pada bramka.
No to mamy dwa do zera. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. I teraz wyjaśnia sytuację Jędrzejczyk. Sędzia dostrzega do przewin... Uwaga, za chwilę może być bramka! I gol! Bramka kontaktowa! Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No, proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie. A zatem mamy wynik dwa jeden. Zrobiło się dużo miejsca na skrzydle dla Legii. Dobre teraz podanie, zapowiada się groźna sytuacja. Ależ była okazja, ale nad wszystkim czuwał obrońca. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Dobre podanie, ciekawe co z nim zrobi. Teraz wspaniała okazja! No nie, strzał do zapomnienia. No, jeśli był spalony, to naprawdę minimalny. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. I bramkarz bez trudu łapie tę wrzutkę. Bartosz Kapustka. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Była szansa na kontrę, ale to musi być wszystko lepiej rozegrane. Próbuje podcinką. Całkiem niezły strzał, niezły pomysł. Ale tego bramkarza zaskoczyć nie jest wcale tak łatwo.
Widział, że szykuje się techniczne uderzenie i interweniował jak należy.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. I zaczęli. Zaczęli finał UEFA.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Legia Warszawa na razie po bramce Bartosza Kapustki prowadzi dwa do jednego, więc no naprawdę no Legia tutaj naprawdę ładnie gra. Oby tak dalej. No zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie. Sam jestem ciekawy. Możemy wrzucić Nawrockiego za Ribeiro. No i może sobie wejść Kisiel za Josue. Jędrasik niech sobie wejdzie za Ślisza. No i tak możemy przejść do drugiej połowy spotkania. No na razie tutaj jest zacięte spotkanie, więc no tutaj wszystko się może wydarzyć. Ciekawy jestem, kto tu wygra? Czy Legia, czy Midtjylland?
Piłka w grze. Jesteśmy coraz bliżej poznania tegorocznego triumfatora UEFA Europa Conference League. Przegrywają jednym golem, lecz nie tracą głowy. Spokojnie budują akcję ofensywną. Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację. Paweł Wszołek. Teraz będzie szansa. Kapitalne to zagranie. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Chyba będzie gol! Ależ teraz zmarnowana szansa. A mogliśmy mieć dwubramkowe prowadzenie.
Zawodnik nie może uwierzyć, że to nie wpadło. W sumie my też nie. Ciekawe, czy to się nie zemści.
Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Bramka! Legia Warszawa! Legia zapewnia sobie tą bramką bezpieczną przewagę.
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
A więc mamy trzy do jednego.
Olson. Atak pozycyjny. Kombinują, jak przedrzeć się w pole karne. Udana teraz interwencja w defensywie. Skuteczny blok i zagrożenie oddalone. I będzie jeszcze rzut rożny. Czy to będzie właśnie kluczowe podanie? Ależ ma rozregulowany celownik ten zawodnik. Niebywałe.
To niesamowite, że piłka nie wpadła do siatki.
Legia może zaatakować skrzydłem. Dużo się tam teraz miejsca zrobiło. To musi wpaść! Gol, proszę Państwa! Teraz ich przewaga rośnie do trzech trafień. No, zanosi nam się na rzeź.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Aktualny wynik to cztery do jednego. To musi być bramka! I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje. I po tej bramce jest cztery do dwóch. Zrobiło się dużo miejsca na skrzydle dla Legii. O, to musi wpaść! O, kolejna bramka! Trzeci gol w jego wykonaniu. Proszę Państwa, ma dzisiaj dzień konia.
Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wyczyn.
Iście hokejowy wynik, pięć do dwóch. Tak to się właśnie robi, czyściutko i skutecznie. Dobre podanie, może być groźnie. Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Później już pozostało tylko prawidłowo ułożyć stopę i wpakować piłkę do bramki. Brawo!
Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Dobrze teraz zatrzymał strzał.
Teraz z rogu na jedenasty metr. No i proszę, piłka ląduje w siatce. Piękna główka.
A zatem jeszcze raz ten rzut rożny. Popatrzmy, jak to rozegrali. A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
dziesięć minut do końca tego meczu. Ma przed sobą sporo miejsca, może zaatakować skrzydłem. Tak, mamy bramkę! Strzelają niemal jednego gola po drugim. Tu jeszcze wiele może się zdarzyć.
Widzimy teraz powtórkę tego gola. Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze, ale nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
Bramka za bramką i wygląda na to, że to jeszcze nie koniec tej radosnej strzelanki. O, Catenaccio to bym tego nie nazwał. Dobra piłka na dojście. Spalony, podanie wyraźnie spóźnione. Akcja przetrzymana zbyt długo i takie są efekty.
Tu trzeba było zagrać szybko. Wydaje mi się, że zabrakło wyczucia w czytaniu tempa gry.
Koniec tej akcji. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Sędzia przerywa grę. Był tam jednak offside. Świetna interwencja. Znowu są przy piłce. Szansa na kontakt. Niesamowity gol! Co oni tutaj zrobili? Ja już sam zaczynałem spisywać ich na straty, ale oni nie stracili wiary i teraz są o jedno trafienie od remisu. Ale czasu jest mało. Czy zdążą? I tym samym mecz dobiega końca. Mamy zwyciężczynię turnieju.
Gdy jedna strona triumfuje, druga rozpacza. Zapisała się nowa karta w historii.
Proszę tylko spojrzeć na ten kontrast emocji. Zwyciężczynie promienieją.
No i koniec spotkania. Legia Warszawa wygrywa z Midtjyllandem sześć do pięciu. Więc no naprawdę niesamowite spotkanie. No co tu się działo? Tu prawie Midtjylland prawie by zremisował. No ale no Legia na szczęście wygrywa. Umęczone, wymordowane spotkanie. No naprawdę męczyli się niesamowicie piłkarze Legii Warszawa z Midtjyllandem. No ale mimo wszystko udało mi się wygrać. Jeśli chodzi o statystyki, no to Legia Warszawa miała dziesięć strzałów celnych, a Midtjylland dwanaście. No celne podania pięćdziesiąt sześć Legia Warszawa, no Midtjylland dziewięćdziesiąt pięć. No i odbiory dwanaście razy odebrała Legia piłkę Midtjyllandowi, a Midtjylland tylko dziesięć. I zawodnikiem spotkania oczywiście został, jak tutaj widzicie, no największą ocenę dostał Carlitos. No, Carlitos strzelił hat-tricka, no trzy bramki, więc no wow. Nikt się tego pewnie nie spodziewał. Jak się Wam podobało spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. No i trzymajcie się i do usłyszenia. No i oczywiście zapraszam też na kanał Sebastianixa, Christianix Games, no i Wojtas Vlog. Trzymajcie się i cześć!